No to pochylmy się teraz nad samym karmieniem piersią. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego nie mogę zrobić mleka z mieszanki? Zaraz tutaj Agata tupnie nogą i wyjdzie, jak usłyszy tę propozycję. Oczywiście to jest pytanie prowokacyjne, ale oczywiście są takie mieszanki, jakby nie ma co ukrywać, że jakby jest mleko zastępcze. Więc dlaczego karmienie piersią?
Dodam, że są takie mieszanki i są one też potrzebne, bo wiadomo, nie wszystkie dzieci są karmione i jakoś muszą być odżywione. Dlaczego karmienie piersią jest takie ważne? Jest to przede wszystkim jedyna naturalna substancja, która odżywia nasze dziecko w taki sposób, jaki zostało stworzone dla dziecka, czyli mama produkuje tyle, dokładnie tyle i to, co dziecko potrzebuje w danym czasie. Nie ma takiej drugiej substancji, która to zrobi.
Mhm.
Ponadto zawiera odpowiednią ilość białka, odpowiednią ilość tłuszczu, składników mineralnych, odpowiednią ilość węglowodanów, ale to nie wszystko, bo jest też sporo substancji czynnych, czyli immunoglobuliny, które stymulują i poprawiają układ odpornościowy dziecka. To jest złożona substancja, taka zupa z, tak na dobrą sprawę, składników odżywczych, idealna dla dziecka, której nie da się podrobić.
Czy to jest tak, że my wszystko już wiemy o mleku?
Nie i pewnie szybko się nie dowiemy, ponieważ mleko mamy jest substancją, która dostosowuje się do danej pary, do danego dziecka, do danej mamy i jest trudno zbadać mleko z pojedynczej próbki, bo tak naprawdę ono się tak bardzo zmienia w ciągu samego dnia, a to dopiero w ciągu całego karmienia. To jest niesamowite właśnie w ciągu dnia.
W ciągu dnia się zmienia, naprawdę?
W ciągu dnia dostosowuje się do potrzeb dziecka. Wiadomo jest, że wieczorem mleko mamy ma więcej tłuszczu niż rano. To jest właśnie związane z tym, że na przykład ma więcej melatoniny wieczorem, żeby dziecko lepiej spało. Także tam są też hormony, tam są też czynniki wzrostu. To jest niesamowite, co tam w tym mleku mamy możemy znaleźć i o czym jeszcze nie wiemy do końca.
Właśnie mam takie wrażenie, że co jakiś czas po prostu nagle wybucha jakaś informacja, która przeczy temu wszystkiemu, co wiedzieliśmy wcześniej, tak?
Tak.
Nagle się okazuje, że mit o tym, że mleko mamy staje się bezwartościowe po 6 miesiącach, jest już dawno obalony, tak? Już parę...
Tak obalony, ale nadal gdzieś tam, wiesz, pojawia się,
Funkcjonuje.
No oczywiście, że tak.
funkcjonuje i ktoś czasem pyta, bo mi ktoś powiedział, że teraz to już mam samą wodę, więc co ja mogę zrobić, żeby to nie była sama woda? To ja tylko chciałam powiedzieć, że my nie produkujemy wody. To jest coś niemożliwe, żaden ssak tego nie potrafi.
Mhm.
Nie jesteśmy wyjątkiem w świecie zwierząt, niestety mamy tylko mleko w piersiach. Znaczy niestety, może by ta woda się czasem przydała w miejscach, gdzie tej wody brakuje, ale no, Tylko mleko.
Mhm. I to jest tak, że zapamiętam z audycji, w której była Agata 2 miesiące temu, że mleko zmienia się wraz ze wzrostem dziecka. Znaczy, im starsze dziecko, tym ten skład mleka jest inny.
Zmienia się kaloryczność mleka, ale to nie znaczy, że spada ona do zera, absolutnie, wręcz przeciwnie. Z wiekiem dziecko rzadziej zgłasza się do piersi, przez co mleko potrafi być bardziej kaloryczne. Generalnie para między mama a dziecko powoduje, ta symbioza powoduje, że to mleko dostosowuje się do wieku dziecka, do jego potrzeb. Bo jeżeli dziecko jest chore, to mleko dostosowuje się też do potrzeb dziecka w czasie choroby. Jeżeli mama jest chora, to tak samo powstają przeciwciała, przedostają się do mleka, dzięki którym dziecko ma większą odporność. Także tutaj magia się dzieje w tym czasie.
To jeszcze nie wszystko wiemy i wiele przed nami.
Tak, to w ogóle jest tak, jakby się zapytać, czy wszystko wiemy o organizmie człowieka. Nie wiemy, nie wiemy wszystkiego.
No nie. <laughs>
Natomiast wiemy oczywiście coraz więcej, bo są prowadzone badania, co bardzo jest ciekawe i w ogóle się z tego cieszę bardzo, że dużo badań jest prowadzonych w Polsce.
Tak.
I są polskie po prostu banki mleka, gdzie się ten skład bada na bieżąco. Robi się badania takie w ogóle na grupach dzieci, które mają 2 lata, 3 lata, 4 lata, żeby zobaczyć, co w tym mleku jest i rzeczywiście, czy warto karmić długo, czy może nie warto. Okazuje się, że warto. Więc to jest też takie nasze polskie fajne środowisko, gdzie my po prostu pokazujemy, że my to mleko po prostu podamy i ono jest fajne długo. Dzieci się najadają, bo znowu je 2-0, 2-0.
Jesteśmy hej do przodu, tak?
<laughs> I znowu warto o tym mówić, bo rzadko się o tym mówi, że my tu w Polsce mamy właśnie takie, no takie akurat osiągnięcia, tak, osoby, które chcą się tym zajmować.
Ambitne też osoby właśnie, które się tym zajmują,
Mhm.
Także
bo to nie jest niestety opłacalne z punktu widzenia ekonomicznego.
ekonomicznego.
Prowadzenie takich badań to jest prozdrowotne jak najbardziej. Ja jako dietetyk twierdzę cały czas, że wszyscy dietetycy powinni promować karmienie piersią. Tak się dzieje oczywiście, ale też swoim przykładem dawać przykład innym mamom, że rzeczywiście to karmienie ma znaczenie i długie karmienie jest też ważne, bo wszyscy wiemy, że do tego 6. miesiąca to jest najważniejszy pokarm i to jest oczywiste dla większości, ale już mniejszością jest to, że kobiety karmią po roku, bo jeszcze tam po pół roku to się zdarza rzeczywiście, ale po roku to ja już wśród swoich znajomych rzadko kiedy się spotykam.
Tutaj trochę jest też kwestia tego, że Edukacja skierowana do ogółu społeczeństwa, czyli nie do osób, które karmią piersią wcale, nie do rodziców, nie do personelu, tylko do wszystkich innych osób, które mogą te mamy zobaczyć gdzieś w przestrzeni publicznej na przykład, albo mieć znajome mamy karmiące, no ona też trochę kuleje, to znaczy nie ma tej takiej edukacji do ogółu społeczeństwa i tego brakuje w kontekście nie tylko karmienia w przestrzeniach publicznych, ale też tego, żeby na przykład moja koleżanka się nie dziwiła, że moje dziecko ma 1,5 roku, a ja je karmię piersią.
Mhm. Tak.
Twoje dziecko ma zęby i karmisz?
Zębate dzieci. Tak.
A takie, które już chodzą i podchodzi do ciebie i ci bluzkę bierze i wchodzi i je, to jest normalne? Są też takie pytania.
I mówi.
I mówi i może ciągnąć. No, tak?
No, jest to nowe zjawisko, bo jednak gdzieś tam w przeszłości, pamiętam, mówiło się, że tak minimum 6 miesięcy, bo takie są zalecenia WHO, no ale rok to już tam nie przesadzajmy powyżej roku. No ale się okazuje, że może kiedyś powiedzmy była taka opinia, ten mit właśnie, że mleko po prostu przestaje być wartościowe. Już wiemy, że nie. Natomiast
A to jest mit, wiesz, bo zalecenia tego karmienia optymalnego, czyli do drugiego roku życia bądź dłużej, tyle ile mama, dziecko tego będą chcieli, to to jest takie zalecenie ogólnoświatowe od bardzo, bardzo dawna.
właśnie wiem, ja wiem. Mhm.
I to się od bardzo dawna nie zmienia.
Mhm.
To są zalecenia, które jeszcze jak powstawał kodeks marketingu produktów zastępujących mleko kobiece w Światowej Organizacji Zdrowia, to był 70 chyba pierwszy rok, to wtedy też były takie zalecenia. Już wtedy wiedzieliśmy, że to karmienie piersią w tym czasie programowania żywieniowego dziecka, czyli przez te 1000 dni od ciąży do mniej więcej drugiego roku życia, jest naprawdę dla dziecka kluczowe.
Padło słowo programowanie żywieniowe dziecka. No właśnie, jakie jest miejsce mleka mamy w tymże programowaniu żywieniowym? Brzmi to bardzo mechanicznie, ale rozumiem, że to jest po prostu bardzo ludzka rzecz, <laughs>
Bardzo ludzka rzecz. To, że kobieta ma wpływ, dieta kobiety w ciąży ma wpływ na dziecko, wiemy wszyscy. Natomiast już odżywianie dziecka w późniejszym okresie jest trochę dla nas taką abstrakcją, że my mamy wpływ na to. Owszem, karmienie piersią jest tutaj kluczowe, z tego względu, że właśnie dziecko dostaje naturalny pokarm, taki, jaki jest dla niego przeznaczony. Żadna mieszanka mlekozastępcza nie zastąpi mleka mamy w tym okresie, ponieważ poprzez mleko mamy dostarczamy dziecku nie tylko niezbędnych składników w takiej ilości, jakie to dziecko potrzebuje, ale też właśnie te hormony, czynniki wzrostu, mamy przeciwciała, przeróżne substancje, których ja absolutnie nie jestem w stanie teraz wymienić, bo jest ich ponad 250, jeśli nie więcej. Agata, popraw mnie, jak nie jest więcej.
Więcej.
Więcej, no właśnie, dlatego, o których wiemy,
o których wiemy, a jeszcze nie wiemy, tak?
Ja
<laughs>
dlatego
chciałam tylko powiedzieć, że samych oligosacharydów jest ponad 200.
oligosacharydy są to związki, które wpływają korzystnie na florę bakteryjną dziecka.
I właśnie chociażby przez to modulujemy układ odpornościowy dziecka, czyli poprzez prawidłową florę bakteryjną dajemy sygnał naszemu układowi odpornościowemu, z czym dziecko powinno sobie radzić dobrze, a z czym ten układ odpornościowy sobie powinien radzić dobrze, a z czym źle. Tutaj mamy też zmniejszone ryzyko alergii dzięki temu, że karmimy dziecko mlekiem mamy. No jest tych korzyści cała lista i myślę, że dzisiaj nie starczyło audycji do końca, żeby wymienić.
Następnym razem może jakiś mamaraton się umówimy, że będziemy czytać skład mleka mamy.
Ja myślę, że
To ja wtedy wezmę program nocny i was zaproszę na 6 godzin rozmowy. Oligosacharydy, proszę Państwa, można teraz...
oligosacharydy.
Oligo, no właśnie, tak. I po parę rzeczy ja się też dowiem. To jest ten moment, żeby sobie wyszukać w wyszukiwarce internetowej, bo parę haseł padło takich trudniejszych. A my za chwilę wracamy do rozmowy. No to jak już złapałem Paulinę, to będę ją wyciskał dalej, przynajmniej jej wiedzę. <laughs>
<laughs> Bardzo chętnie.
Mówiliśmy o mleku mamy, a teraz chciałem porozmawiać troszeczkę o mamach karmiących. Pamiętam, jak moja żona karmiła któreś z naszych rozlicznych córek <laughs> i wtedy panowała taka opinia, że powinna jeść bardzo dużo buraków. No i rzeczywiście sobie strzeliła taką dietę buraczaną przez parę miesięcy. Nie ma wstrętu do buraków, to jest dobra wiadomość po tej diecie. Natomiast czy właściwie ma to jakiś wpływ na jakość mleka, to co jedzą mamy?
Dobrze, że to były buraki, bo akurat są zdrowe i mają dużo witaminy C, nie ma problemu tutaj.
Tak.
Wokół diety mamy karmiącej narosło ogromna ilość mitów i myślę, że co rodzina to jakiś mit się znajdzie. Myślę, że dobrze, że tu się spotkaliśmy, bo akurat możemy te mity trochę poobalać, bo nie ma czegoś takiego jak połączenie między przewodem pokarmowym mamy a piersią i schabowy z obiadu nie przechodzi od razu do mleka mamy, nie pojawi się tam tak samo jak pestki z truskawek nie zatkają kanalików i dziecko dostanie pokarm mimo wszystko. Tutaj bardziej jest obawa o te alergeny, o wystąpienie alergii i tutaj o kolki, którymi są straszone wszystkie mamy. Oczywiście to się zdarza, w sensie takim, że kolki się zdarzają, natomiast one to nie jest wywołane dietą mamy i mam taką misję w sobie też, żeby mamy nie ciosały sobie kołków na głowie, że właśnie coś zjadły, a dziecko za chwileczkę miało ból brzucha, bo tu zupełnie ta reakcja nie powinna, to nie ma uzasadnienia żadnego medycznego. Łatwiej, szczerze mówiąc, powiedzieć, co mama karmiąca nie powinna robić, niż wymieniać rzeczy, które powinna, bo może w zasadzie wszystko, a z takich rzeczy, których raczej powinna się wystrzegać w czasie karmienia piersią, to właśnie takie eliminowanie produktów na zapas, bo się boję, że dziecko będzie miało alergię.
Mhm.
Czyli nie je mleka od samego początku, bo boi się, że dziecko będzie miało alergię, czy też jakieś tam właśnie problemy z żołądkiem. Nie ma sensu tego robić od samego początku. Dopiero w momencie, kiedy coś takiego się dzieje, należy rozważyć jakąś interwencję, szukać przyczyny.
Szukać przyczyny.
Drugą rzeczą, której bym nie polecała mamie karmiącej, jest stosowanie jakichś restrykcyjnych diet, takich, które spowodują, że mama szybko schudnie, ograniczających energię, bo jak całe macierzyństwo, tak szczególnie na początku, pierwsze tygodnie z małym dzieckiem są wykańczające i myślę, że nie tylko mamy wiedzą o tym, ale też tatusiowie. I w tym czasie mama powinna się odżywiać zdrowo, powinna przede wszystkim się odżywiać, to też jest ważne, a nie tutaj sobie właśnie jakieś restrykcje nakładać na siebie, bo zobaczyła w internecie zdjęcia mam, które szybko po tym porodzie wracają do siebie.
Mhm.
Jak mogę Ci na chwilę przerwać, w ogóle jest niestety tak, że bardzo często kobiety właśnie z tego powodu, że muszą być na jakiejś restrykcyjnej, wyimaginowanej diecie, którą ktoś tam powiedział, że no nie powinna się jeść fasoli, czegoś tam i czegoś tam, to jest większa szansa, że one przerwą to karmienie piersią.
Jasne.
No bo kto by chciał jechać 6 miesięcy na kurczaku i ryżu? No nikt.
Mhm.
No właśnie, o ile ciąża przebiega bezproblemowo i mamy często pozwalają sobie na dużo w ciąży, nagle rodzą dziecko, pojawia się maleństwo i słyszą ze wszystkich stron, że nie mogą jeść tego, nie mogą jeść tamtego, przechodzą na tą marchewkę z ryżem, no to rzeczywiście wydaje się to dosyć sporą restrykcją i też bym na tym nie chciała być. A jeżeli żyję w środowisku, gdzie takie przekonanie jest, to rzeczywiście ta presja na mamę rośnie.
No to jak słyszą Państwo, rozmontowujemy mity. Mamy jeszcze godzinę na to, żeby za kolejne się wziąć, wycisnąć i mam nadzieję, że zakopać na zawsze. Zapraszam po 22.
Autopromocja.
Strefa rodzica.
Minęła godzina 22. Polskie Radio Dzieciom, dobry wieczór w drugiej godzinie. Kłania się Marcin Perfuński. Dzisiaj rozmawiamy o karmieniu piersią. Temat taki evergreen, bo on zawsze może wrócić, zawsze jest aktualny, zawsze jakaś pani karmi piersią, więc od naszej ostatniej rozmowy minęły 2 miesiące. Myślę, że parę mam nowych się pojawiło w tym czasie i na pewno takie informacje są potrzebne. Zwracałem się do Agaty Aleksandrowicz z bloga Hafija, z Fundacji Promocji Karmienia Piersią. Jakbym tak zaczął wymieniać, to by druga godzina minęła. Wszystkie aktywności Agaty. Dobry wieczór, Agato, ponownie.
Dobry wieczór.
Paulina Róg, dietetyk z pasji, z wykształcenia. Strasznie mi się to podoba, więc będę to powtarzał. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Oraz Monika Lewandowska, Powiedzieć jeszcze raz tą formułkę, tak?
Bardzo proszę.
Z wykształcenia pedagog specjalny, z pasji fotograf, a z miłości mama dwóch córeczek.
<laughs> Witam wszystkich.
Team córeczki, tak? Ja też córeczki.
Tak.
Słuchajcie, mówimy o Światowym Tygodniu Karmienia Piersią, którego tematem jest wsparcie dla rodziców, łatwiejsze karmienie piersią. Porozmawiajmy o tym wsparciu, bo myślę, że wiele osób sobie zadaje to pytanie, co ja mogę zrobić dla mam karmiących piersią? Znaczy, tatusiowie pewnie się zastanawiają, bo zwłaszcza te pierwsze dni,
Bo oni piersi nie mają, nie?
nie mają piersi, piersi lubią, piersi nie mają, a na pewno chcieliby pomóc, tak? I czasem to jest tak szokujący ten moment, kiedy przychodzi dziecko, zaczyna przysysa się do tej piersi mamy i co ja mogę zrobić w tym czasie? No chyba po prostu dam jej spokój. Ale może nie. Może jednak te dni, te godziny, dni pierwsze są bardzo ważne, żeby właśnie tatusiowie się jakoś pokazali.
To prawda.
Monika,
Pierwsze dni są bardzo ważne. Nawet te odwiedziny w szpitalu już są takie kluczowe dla kobiety, jeśli mężczyzna, nawet jeśli zobaczy się w jego oczach taką łzę, jeśli to karmienie piersią, widać, że dla niego jest też czymś wzruszającym, że dla niego to też jest coś pięknego. Takie słowo wsparcia. Naprawdę nie trzeba robić wielkich rzeczy, naprawdę nie trzeba obrzucić swojej żony jakimiś poradnikami, bo to nie o to chodzi. Przede wszystkim chodzi o takie wewnętrzne poczucie, danie takiego wsparcia, że jestem z tym jestem z tobą w tym wszystkim. Takie poczucie, że nie jesteś z tym sama, że ja będę zawsze obok i ci będę pomagał. Tutaj Paulina podejrzewam, że może powiedzieć dużo odnośnie tego, jak tata może wesprzeć, jak mąż może wesprzeć swoją żonę, jeśli chodzi o gotowanie. Ale
to za chwilę.
to za chwilę. Dla mnie najistotniejsze było to, że mój mąż wspierał mnie w tym i był gotowy walczyć jak lew z tymi właśnie wszystkimi mitami i przeciwnościami, które atakowały nas z zewnątrz. I to było tak, że on wiedział, że ja robię dobrze, to, że chcę karmić, to, że karmię, że czytam blogi, blog Hafii, że szukam pomocy z różnych stron. Wiedział, że ufał mi, że robię dobrze, ale był gotowy też zawalczyć z tym światem, z tymi mitami, z tymi właśnie przeciwnościami. I ja miałam to poczucie, że jesteśmy w tym razem. Mimo że to ja byłam tą osobą, która karmi, ale wiedziałam, że jesteśmy we dwójkę w tym wszystkim. I naprawdę nic nie było w stanie mnie złamać, bo jak się pojawiały jakieś ataki z zewnątrz, to wystarczyło, że tylko powiedział, że to jest piękne, odczepcie się, <laughs> zostawcie ją w spokoju. To mi naprawdę bardzo pomagało. To dla mnie było najważniejsze, to dla mnie było wszystkim. I bazując na doświadczeniu, bazując na rozmowach z koleżankami, z przyjaciółkami, z kobietami, z którymi spotykam się coraz częściej, właśnie z młodymi mamami, a propos spotkań w czasie sesji noworodkowych czy sesji ciążowych, bazując na tych różnych historiach, wiem, że taką kobietę, która dopiero co urodziła dziecko, jest bardzo łatwo złamać.
Mhm.
Szczególnie przez takie autorytety jak lekarz, jak położna. Naprawdę bardzo łatwo jest spowodować, że ona się zagubi w tym wszystkim. I nagle, jeśli wiesz, że jest chociaż jedna osoba, która cię w tym wspiera, że ty możesz z tą osobą po prostu porozmawiać o swoich obawach, że z tą osobą po prostu możesz się podzielić tym, że to dla ciebie jest coś pięknego i wystarczy naprawdę jedna osoba, do która wcale nie musi siedzieć koło ciebie, wystarczy telefonicznie i już to daje dużą siłę, że nie jestem w tym wszystkim sama. I tutaj cały czas będę podkreślała, jaką ważną istotę w moim karmieniu piersią miało dla mnie czytanie bloga Hafii, bo prawdę mówiąc, to dla mnie było kluczowe. Ja każdy problem, jaki miałam, nie wpisywałam tam w Google, żeby mi wyskakiwały jakieś parentingowe strony, tylko wpisywałam problem i hafija.pl. <laughs> I ja wiedziałam, że tam będzie odpowiedź. I kobiety, no nie martwcie się, że pomoc musi być jakby namacalna, że przyjdzie do ciebie ktoś i ci pokaże. Jeśli szukasz pomocy, to naprawdę ją znajdziesz, nawet w internecie. Zdarzało mi się spotkać z taką sytuacją, że ktoś niepoważnie traktował to, że ja szukam porady w internecie. No, w internecie się naczytała, no ale internet też jest dla mnie bardzo dużym źródłem wiedzy. Kiedyś się uważano, że w książce wyczytasz wiedzę, że książka to jest coś takiego, taki ma podniosłość, że w książce są same mądre rzeczy. Owszem, ale w dobie dzisiejszych czasów i tej całej komputeryzacji, no blogi są naprawdę dla mnie jak księga. To nie jest tak, że to jest coś mniej poważanego i tam wiedza, która jest zawarta w internecie, jest mniej ważna, tylko ona jest naprawdę czasami ratująca z opresji, z tych różnych sytuacji. Dlatego ważne jest, jeśli jest się już tą mamą karmiącą i ma się już taką pewność w tym karmieniu piersią, wspierać te swoje koleżanki, które właśnie, niech one wiedzą, że ty karmisz, że twoje karmienie jest udane, niech one to wiedzą. Dlatego ja jestem taka, że ja się tym chwalę i wszystkie moje bliskie osoby wiedzą, że ja karmię piersią, ja się z tym nie kryję.
Ale dzięki temu zdarza mi się mieć telefony, zdarza mi się mieć wiadomości po porodzie. Ktoś pyta, wiem, że ty karmiłaś, powiedz mi tylko w tej kwestii, co powinnam, czego nie powinnam, a może masz jakiś artykuł, który byłby w stanie mi pomóc. Więc uwierzcie mi, że naprawdę wystarczy dać takiej koleżance, jakiejś nawet sąsiadce, przyjaciółce, która wie, że ty karmisz, że to jest dla ciebie coś pięknego, wystarczy dać słowa wsparcia. Czasami jedno zdanie, że dasz radę, nie jesteś z tym sama, naprawdę dasz radę, to nie jest takie trudne. Uwierzcie mi, czasami to wystarcza.
Agata nam tu prawie spłynęła spod biurko z wzruszenia, słysząc te peany na swoją cześć. To zapytajmy Paulinę, bo tutaj też została wywołana a propos wspierania żywieniowego, tak? Dobrze.
Tak, tak, tak. Ja mówiłam o tym, jak właśnie planować posiłki w domu, jak pojawi się taki maluszek, żeby to wszystko, mąż też był zaangażowany i żeby rodzina wiedziała, że w tym wsparciu właśnie żywieniowym, jak to wygląda.
Tak.
Od razu mówię, że nie każdy tata musi gotować i umieć gotować. Tutaj pewnie panowie teraz odetchnęli z ulgą.
Chociaż podobno panowie też mają jakieś tam wyczucie smaku wyrobione.
Mają, jak najbardziej, tego nie zaprzeczę. Natomiast wsparcie od taty może być z różnych stron. Jeśli chodzi o takie wsparcie żywieniowe, to możemy sobie poprosić, jeżeli przychodzą do nas goście w odwiedziny, żeby zobaczyć dziecko, to żeby ta mama miała wsparcie, chociażby ulgę w tym, że nie musi gotować, przynieść jakiś dobry posiłek tej mamie, prawda? To nie musi tata codziennie gotować, może poprosić teściową, można poprosić mamę.
Mhm.
Jest wiele rozwiązań w tej kwestii, ale do tego też potrzebna jest wiedza, bo często przychodzą mamy z posiłkiem i mówią, że ale to jest takie bez czosnku, bez cebuli, bez soli, pamiętaj, bez...
Bez smaku. <laughs>
I właśnie chodzi o to, że ta kobieta jest zmuszona do jedzenia czegoś bez smaku, a wcale dieta mamy karmiącej nie musi być bez smaku, wręcz powiedziałabym przeciwnie.
Mhm.
Im bardziej bogata jest w smaki, tym lepiej nie tylko dla mamy, ale też dla dziecka.
Okay. Agata, wyszłaś spod biurka, jesteś w stanie coś powiedzieć?
Wyszłam. Tak, ja chciałam w ogóle do kilku rzeczy się odnieść.
<laughs>
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że rola ojca w karmieniu piersią jest bardzo ważna i są nawet takie badania, które pokazują, że jeżeli ojciec ma możliwość skorzystania z tak zwanego urlopu ojcowskiego, to jest większa szansa na to, że jego dziecko będzie karmione piersią przez jego partnerkę w czwartym, szóstym i 12. miesiącu życia. I to są w ogóle takie, no wiecie, no twarde badania na ten temat.
Mhm.
Ale też chciałam powiedzieć, że to, co jest istotne, to, co my tutaj usłyszeliśmy, to jest to, że ojciec nie jest tylko i wyłącznie właśnie od podawania jedzenia, od masowania stóp. Ojciec jest od tego, żeby wspierać emocjonalnie i to jest ważniejsze niż to podawanie jedzenia, ale też od tego, żeby wiedział pewne rzeczy w momencie, kiedy mama jest po porodzie, jest słabsza, jest osłabiona emocjonalnie także, to żeby on wiedział, co się dzieje, żeby wiedział, co zrobić, żeby nie pomyślał w momencie kryzysowym, o Boże, co ja mam robić, co ja mam robić, za co się złapać, tylko, a pamiętam, czytałem na ulotce, słyszałem w szkole rodzenia, położna mi powiedziała, że jak coś takiego się stanie, to trzeba po nią zadzwonić.
Mhm.
I on będzie wiedział, że to zrobi, żeby to zrobić. Więc to nie jest tylko tak, że on jako ojciec jest kompletnie nieznaczącym dodatkiem do tego karmienia piersią, jest bardzo ważny. I o tym również jest informacja w tych materiałach dotyczących Światowego Tygodnia Karmienia Piersią. Tam rola ojca jest bardzo podkreślana.
No to panowie, do boju, do dzieła. Edukujmy się, żebyśmy wiedzieli, jak pomóc naszym żonom, partnerkom, mamom naszych dzieci właśnie w tym, kiedy one karmią piersią. Za chwilę jeszcze wrócę do tego tematu, dlatego że chciałbym wiedzieć, czy wiemy, jak wpływa na dziecko osoba taty, który wspiera mamę karmiącą. Oczywiście skomplikowaną konstrukcję teraz z punktu widzenia dziecka stworzyłem, ale myślę, że coś takiego jest fajnego, że kiedy dziecko widzi, że jest też ta osoba trzecia, czyli tata, i jak to zmienia samego tatę, bo ja wiem, że zmienia, tak? Bo wiem, obserwuję od 10 lat moją żonę karmiącą i jest to dla mnie zachwycający widok, ale chciałbym też posłuchać was, ale o tym za chwilę.